Cześć, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku w... Jak się to nazywało? Cubic Castles. Cóż mogę powiedzieć, jest to gra, która niedawno wyszła. Jest to pilotażowy odcinek, zobaczę, czy wam się w ogóle tam może spodobać. Budujemy swój zamek, taka forma strategii. Liczymy właśnie tylko własną kreatywność. Co do PvP to się nie orientuję, czy jest jeszcze w tej grze. No i jesteśmy w samouczku. To nam pokazuje, że za pomocą Q i E będziemy mogli zmieniać kamerę. See that stone block, try tapping and... Dobra. Ok. Did you pick? Dobra. Try selecting the stone. I mogę sobie postawić, gdzie chcę. Dobra. Tutaj mamy... Pokazało nam, jak budować. Tutaj mamy if you want to get back in the pooling, just click on the hand icon. Ok. Dobra, poradzimy sobie. W każdym razie, gra bardzo mało waży. Na Steamie wystarczy wpisać, a jest darmowa, to też trzeba zaznaczyć. Tutaj możemy sobie coś zrobić. No, tak się nie da. Być może tak. Craft Max. My bed. Dobra. No i tu dostaliśmy czapeczkę, którą można ubrać. Tak wygląda nasz iPhone. Dobra. Gra jest darmowa, tak jak powiedziałem. Grałem w nią około 20 minut. Myślę, że chciałbym się z wami podzielić kilkoma odcinkami. Jeśli wam się spodoba, to będzie seria. Dobra. Tutaj mamy jakieś gniazdo. Ogólnie gra się przyjemnie. To wam muszę powiedzieć. Możemy zbudować miasto. W prawym górnym rogu mamy mapę. Ogólnie ja budowałem się, bo mam dwa komputery i są dwa zapisy, tak jak w Unturned. Się gdzieś tutaj budowałem, ja sobie wyszukam. Aha, czekajcie. Dobra, tutaj mamy bardzo dużo domków, jednakże nie chciałem się tutaj zbudować, bo ludzie po prostu by mi... Gdzie się mógł tutaj zbudować? Nie chcę tutaj się budować w ogóle. Być może bym się chciał zbudować.
Dobra, tutaj. Gdzie bym się mógł zbudować? Tutaj bym się mógł zbudować. Nie, już mi ktoś zajął. Czy jest tutaj gdzieś wolne miejsce dla mnie? A, tutaj się zbudujemy. Bieda. Dobra, jest. Bieda u Chambera. Wchodzimy do naszego miasta, wskakując. No i tutaj będziecie mieć własny świat, którym opiera się właśnie na waszej kreatywności. Tutaj macie portal, który można zabudować i to wam radzę, bo ludzie wam mogą pewne rzeczy zapieprzyć. Oczywiście na start dostrzegamy pewną skrzynkę, mianowicie tą. Dobra, i tutaj mamy wybór pomiędzy który prezent chcemy. Wezmę ten. Co jest? Tak. Tak, tutaj mogę wyznaczyć, to jest komputer. Mogę wyznaczyć, kto będzie mógł tutaj budować. Aha, właśnie. Dobra, dostałem kilka rzeczy. No wiecie, mamy kamień. Czy my możemy z niego budować? Mamy blue plaster. Załóżmy iron. Dobra, możemy postawić oczywiście hello. Hello. Dobra, widzę jakiś pan chce mi pomóc. I don't think so. YouTuber. Dobra, i gdzie byśmy się chcieli zbudować? Tutaj co mamy? House Morphing Gift. W ten sposób można budować. Ogólnie nie jestem zbytnio rozegrany. Hej, mam. <laughs> Dobra, nie wiadomo skąd gość jest. To też trzeba powiedzieć. Fajnie, gdyby sobie stąd poszedł, bo ja chciałbym mieć sam, byłbym sam. Fajnie byłoby być samemu. Dobra, gdzie bym się chciał zbudować? Tutaj bym chciał to postawić, byśmy mogli coś skraftować. Ogólnie na craftingu się nie znam.
Co mi tutaj wyszło? Stone brick. Stone block. Ile ja tego skraftowałem? Dobra, to się cofnie. No i teraz zaczniemy budować. Z tego bym chciał dom zbudować. Czy dom prowizoryczny na pewno. To się weźmie. Ogólnie gra jest darmowa. Bardzo fajnie mi się gra. Gra wyszła no kilka dni temu. Ogólnie to będzie podest. Myślę, że tak, bo póki co nie mam materiałów. I tu bym chciał zbudować red plaster. Dobra. Chciałbym na pewno przenieść to. Mine this dude. A, wyszedł już. Dobra. Nie będzie mi przeszkadzał. Tu bym chciał sobie krzesło walnąć. No, mogę sobie wchodzić na krzesło, bardzo fajnie. Tutaj sobie mogę. Aha, to stół. Dobra. Stół się walnie gdzieś na środku, tylko... A powiedzmy, że tutaj gdzieś obok będę sobie postawię. Jedno krzesło. Nie tak. Weźmie się to jeszcze raz. Odcinek będzie krótki. Powiem wam dopiero później, muszę ogarnąć tę grę, dlatego. Dobra, mam. Strasznie przyjemnie się w tę gra, aż dziwne. Tu się to jebnie. Dobra. Co my tutaj mamy napisane? Careful, a chest with no sentry can be opened. Aha, czyli każdy, kto wam się wpieprzy do świata? Mine this dude. Ale o co mu chodziło? Co bym chciał, co muszę wykopać? Chyba o to mu chodziło. Dobra, no to weźmiemy sobie to, czemu nie? Ogólnie, póki co możemy posiadać tylko jeden świat. No tu się kopalnię zrobi na przykład. Gra polega na waszej kreatywności, dlatego to jest bardzo fajne. Ja ogólnie lubię takie gry. Minecrafta lubiłem dawniej, jak kiedy nie było hype'u na niego. Dobra, co tutaj jest? Co jest tutaj napisane? Tutaj miałem coś. Dobra, biorę. Weźmie się, nie zginie. O! Coś dostałem. Co to jest? Ribbon. Dobra. Fajna sprawa. No i to by było na tyle. No i na razie.